Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole
Dostaniecie pasa, ponieważ na naszym stole akumulatorowa piła do gałęzi marki Parkside model PASA 20-Li A1. Zapraszamy!
zapraszamy,
Moi drodzy, widzieliście już pilarkę tego typu na naszym kanale. Na szczęście była nasza. Ta jest nasza. Na spodzie napisano Grizzly Tools, więc od razu wiedzieliśmy.
że będzie działać.
Tak jest. Ostatnio jeździliśmy trochę po Lidlach w poszukiwaniu czegoś zupełnie innego. Zobaczycie to, myślę, w najbliższym czasie. Ale popatrzyliśmy, stwierdziliśmy, że ta poprzednia wersja, którą wam pokazywaliśmy, jednak mimo wszystko to prowadzenie, te zęby do łapania gałęzi ma takie sobie. I po dłuższym użytkowaniu nie.
Nie.
Ale jak zobaczyliśmy tą,
Pierwszy model, pierwszy wypust.
tak, pierwszy wypust A1, stwierdziliśmy, że wracamy do tematu.
Do korzeni.
Tak jest. To już jest nowa kolorystyka Parkside'a. Jak widzicie, to już jest ten nowy karton.
Będziemy mogli wam wrzucić chyba w zdjęciu, mam stare.
No, powinno być. Walizka standardowa, tu się nic nie zmieniło, nie ma o czym gadać. U góry instrukcja obsługi. Sama nasza pilarka jest w zestawie. Nasze zęby oraz ostrze. Ostrze standardowe, to które było w zestawie. Wygląda to dość ciekawie, bo wygląda, jakby ktoś już raz próbował tym cokolwiek przeciąć.
I to na pewno nie ja.
Ja też nie. W zestawie nie ma nic więcej. Oczywiście zaglądamy do instrukcji obsługi, bo nas standardowo interesuje jedna mega ważna informacja, której na ogół niestety nie ma. Może tym razem będzie. Czyli waga. I waga bez akumulatora 1,45 kg. Super. Grizzly, więc jeśli chodzi o wykonanie, to tutaj naprawdę się nie ma do czego przyczepić. Jest tutaj parę rysek na tworzywie, ale one wynikają z tego, że kupiliśmy ostatnią sztukę, która już była otwarta. Więc jakby nie z procesu gdzieś tam produkcyjnego. Jeżeli chodzi o wykonanie, to tutaj nie ma żadnych szpar, nadlewek, niedolewek, nie ma żadnych innych historii, do których moglibyśmy się przyczepić.
Jest w pełni dorobiona. Jak Grizzly.
Jak to Grizzly, dokładnie. Wymiana ostrza. Jeżeli chodzi o wymianę i zakładanie ostrza, te motylki są dość duże i myślę, że nawet w dość grubej rękawicy będzie szansa na to, żeby je na spokojnie założyć. Jeżeli chodzi o uchwyt do naszych gałęzi, czyli ten uchwyt, dzięki któremu będziemy mogli po prostu założyć i ciąć w ten sposób, jest on wykonany zupełnie inaczej niż ten poprzedni. Składa się z dwóch części. Te zęby są gięte po prostu z jednego kawałka, więc no, jest bez porównania, aczkolwiek montuje się też je w inny sposób.
Jeśli ktokolwiek będzie miał ochotę wrócić do filmu o poprzedniej wersji, to tutaj, gdzie jest ta zaślepka, był przycisk, ten przycisk trzeba było nacisnąć, wsunąć i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy po prostu prowadzenia, które musimy idealnie wprowadzić te dwa wąsy, które nam tutaj wystają. O! I w momencie, w którym dojdziemy do oporu, tu mamy takie dwa listki, naciskamy, dociskamy, puszczamy. Jest po temacie. I dlaczego nie założyłem ostrza wcześniej? Bo to nie jest jakiś wielki problem, żeby je założyć w momencie, w którym te zęby są już założone. Czyli mamy tak. Odchylamy, trafiamy. I teraz jest ciekawa sprawa, bo odchyliłem. A, trzeba odchylić do końca, dobra. Odchylamy do końca. Pociągamy delikatnie, mechanizm odskakuje, jest po temacie. Wkładamy akumulator, oczywiście standardowe zabezpieczenie uruchomienia, gumowana wszędzie tam, gdzie trzeba, czyli trzymamy ten sprzęt w ten sposób, tam gdzie potrzebujemy jest gumowana. No i ten silnik pracuje zupełnie inaczej.
Ale tak a propos 79,7 decybela.
Tak jest, czyli niedużo się pomyliłem. Oczywiście tak, to była informacja ze sprzętu, który zobaczycie w innym filmie. Jeżeli chodzi o nasz posuw, czy tam o naszą prędkość, to jest to od 0 do 2700 suwów na minutę. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak daleko ona pracuje, czyli mamy plus minus 20 mm. Taki jest skok pracy. Producent deklaruje, że maksymalna średnica cięcia 90 mm. Tyle myślę, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Oczywiście standardowo jest to wersja Golas, bez akumulatora, bez ładowarki, w dobrych pieniędzach do wyrwania w tej chwili w promocji. Ale do tego myślę, że zaraz dojdziemy.
Przechodzimy do testów.
A my idziemy właśnie coś uciąć. Wykonamy dwa cięcia, jedno po mojemu, powoli dając narzędziu po prostu pracować własnym ciężarem, a później przyjdzie nasz ogr i zrobi to po swojemu. To co? Działamy.
Jak sami widzieliście, zegarek Jackowi odpalił się dwa razy, czyli jakby przebiegł maraton.
Boże, i to mi zaburzy całą ilość kroków. Masakra. Zmiana.
Czyli ja po swojemu. Ale no to tak trzyma się jak się trzyma. Jak widać, zęby się zagryzają, ale jeśli chodzi na delikatne dociśnięcie, nic nie bierze wtedy.
No nie.
Pod własną siłą musi iść.
Skacze.
Prawdę mówiąc, powiem to w podsumowaniu. No i dobra, no i jak zwykle, podsumowanie podsumowaniem. Zacznę pierwszy, jak zwykle. Cena na pewno Was zaskoczy. Może zrobili teraz taką większą wyprzedaż, bo pamiętam, cena była wcześniej trochę inna. Ale dla mnie to jest sprzęt dla kobiet. Na działkę, właśnie bez żadnego oporu, bez niczego, żeby sobie przyłoży na gałąź i z własnym ciężarem sobie to opadnie. A 1,45 kg nie jest to za dużo.
No nie.
Czy to młoda, czy to starsza, czy to najstarsza, można powiedzieć, babcia, babcia, prababcia i ktoś inny. Każdy sobie z tym poradzi.
77 zł, bo zacząłeś o cenie, a nie skończyłeś.
Czekałem na ciebie, przyjacielu.
Jest to dobra cena za ten sprzęt. Rzeczywiście. Nie wiem, dlaczego jest teraz jakaś taka wyprzedaż. Oczywiście jest ten sam model, który widzieliście poprzednio. Teraz tak. Mimo tego, co żeśmy tutaj robili i cieli, te zęby się nie pogięły. W przeciwieństwie do poprzednika.
Nie, no tutaj to dlatego nie jestem w stanie ścisnąć między rękami.
Tak, więc jakby...
Czy no wiadomo, na chama to mogę delikatnie zgiąć, ale no ten sprzęt nie jest do ściskania.
Więc tu wygląda to fajnie. Cena jest ok.
Czy ta średnica, którą deklaruje producent, czyli do tych powiedzmy tam 90 mm, to jest dobre rozwiązanie?
Powoli da radę.
Powoli da radę.
Pod ciężarem własnym.
Ale raczej do cieńszych gałązek i tym podobnych historii. Do grubszych jednak mimo wszystko dla faceta wolałbym bez tych zębów.
Nie, no oczywiście, ale każda kobitka nawet z tymi zębami sobie poradzi pod własnym, tak jak ciężarem powiedziałem to wcześniej, będę to powtarzał kolejny raz. Bo pod delikatnym, naprawdę delikatnym naporem siły od razu to albo wy zaczynacie się telepać, albo nóż staje.
Tak, ale ja się śmiałem, bo się nabijał ze mnie, że mi się dwa razy zegarek odpali. Sam w pewnym momencie nie miałeś siły utrzymać.
Nie no, utrzymywałem się, tylko ja robiłem
Dokładnie.
kaski.
Tak, w KKS-ku musiałby chodzić.
Nie, no ale śmiechy śmiechami, naprawdę, tak jak powiedziałem, sprzęt bardziej dla mnie bym powiedział, że dla kobitek, dla każdego działkowca. Też znowu to powtórzę się z działkowiczem, bo w bloku ci to nie będzie potrzebne, w domu jednorodzinnym, gdzieś na własnej jakimś tam terenie, działce, polu namiotowym, kto coś ma tam swojego, ale nie ukrywajmy, każdy te sprzęty kupuje pod działkę.
Tak. I to jest dobre rozwiązanie. Myślę, że za te pieniądze warto. Wydaje mi się, że bardziej warto niż poprzednik.
Oczywiście, że tak, bez porównania. I chyba tym pięknym akcentem zakończymy. Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
A my na dzisiaj kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć.
Cześć!